W kolejnym wydaniu Wiadomości Główczyckich wita Państwa Jakub Syder. dwudziestego trzeciego marca to dzień obchodów pierwszego dnia wiosny w zespole szkolno-przedszkolnym w Główczycach.
Uczniowie tej szkoły barwnym korowodem uświęcili pierwszy dzień wiosny. Tradycja ta kultywowana jest od wielu lat i uczy, jak radośnie i z kolorem można przywitać wiosnę.
Dnia siedemnastego marca w Nowej Wsi Lęborskiej odbyły się rozgrywki w ramach turnieju piłki nożnej pod tytułem Coca-Cola Cup.
Pierwsze miejsce zajęła Nowa Wieś Lęborska, drugie miejsce Gimnazjum w Pobłociu, natomiast trzecie miejsce Chłopcy z Łebienia.
Dnia trzynastego marca wolontariusze z klubu Amicus pomagali przy organizacji turnieju gier planszowych pod tytułem Grajdołek w słupskim M C K U.
Grajdołek to festiwal gier planszowych, który odbywa się dwa razy w roku w słupskim M C K U. Udział w zabawie może wziąć każda osoba w wieku od trzech do stu trzech lat.
W sobotę dziewiętnastego marca w sali widowiskowej Gminnego Ośrodka Kultury w Główczycach odbyło się podsumowanie jedenastego turnieju halowej piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Główczyce.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Trzecie miejsce dla drużyny Old Boy Adamski Team. Gratulacje. Tak jak już to było wspomniane dzisiaj, to jest najstarsza drużyna, chociaż z tego co widziałem w tym roku trochę się odmłodzili i na pewno, na pewno ci młodzi trochę popędu dali, <laughs> także. Za zajęcie drugiego miejsca dla zespołu Forecast. No i zdobywcą pierwszego miejsca w turnieju Puchar, w jedenastym turnieju Puchar Wójta Gminy Główczyce dla zespołu Arkon Team. Gratulacje.
Dnia trzydziestego marca mieliśmy przyjemność przeprowadzić wywiad z kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej panią Krystyną Oczachowską.
Jak ubiegać się o pięćset złotych na dziecko?
To jest tak zwane świadczenie wychowawcze. Jak się ubiegać? W przypadku, kiedy
Całość wywiadu wkrótce. Dnia trzynastego marca odbyło się rozstrzygnięcie konkursu na najładniejszą palmę oraz pisankę wielkanocną.
Wyniki konkursu prezentują się następująco. W konkursie na najlepszą palmę wielkanocną pierwsze miejsce zajęło Sołectwo Izbica, drugie miejsce K G W Główczyce, trzecie miejsce K G W Rumsko. W konkursie na najlepszą pisankę w kategorii dorośli pierwsze miejsce zajęła Rozalia Duda. W kategorii świetlice wiejskie pierwsze miejsce zajęła świetlica w Rzuszczach. W kategorii szkoły podstawowe klasy pięć sześć i gimnazja pierwsze miejsce zajął zespół szkół w Stowięcinie klasy drugiej gimnazjum. W kategorii przedszkola i szkoły podstawowe klasy jeden cztery pierwsze miejsce zajęło przedszkole niepubliczne Kubuś Puchatek w Błociu.
Wizyta MATv Glow u zaprzyjaźnionej grupy projektowej z Wicka.
dwunastego i trzynastego marca nasza grupa MATv Glow miała możliwość uczestniczenia w przygotowanych dla nas warsztatach przez grupę młodzieży realizującej projekt survivalowo-kulinarny w ramach programu Równe Szanse. Podczas pobytu uczestniczyliśmy w grach terenowych, zajęciach na terenie szkoły. Pod koniec kwietnia grupę tę będziemy gościć na naszym terenie, zapewniając im mnóstwo atrakcji.
Matka tka i tatka tka, a tkacz kaczka i też tam tka. A?
Dziękujemy za uwagę. Mówił dla Państwa Jakub Suder. Zapraszam do oglądania kolejnych wiadomości oraz do subskrybowania i lajkowania naszego kanału.
Kamera. Akcja.
Nie, tak nie. Gdzie to jest?
dwudziestego trzeciego
Ucz się, ucz, nauka to potęgi klucz, jak będziesz miał tych kluczy, które to zostaniesz woźnym w szkole.
dwudziestego trzeciego marca.
To dzień obchodów pierwszego dnia wiosny w zespole szkolno-przedszkolnym w Główczycach.
dwudziestego trzeciego marca.
To dzień obchodów pierwszego dnia wiosny, dobra.
dwudziestego trzeciego marca.
To dzień obchodów
dwudziestego trzeciego marca.
Marca. To dzień obchodów pierwszego dnia wiosny w zespole szkolno-przedszkolnym w Główczycach. No i dobrze. No, ale jeszcze raz.
dwudziestego trzeciego. dwudziestego trzeciego marca.
To dzień obchodów pierwszego dnia wiosny.
dwudziestego trzeciego marca.
To dzień obchodów pierwszego dnia wiosny w zespole szkolno-przedszkolnym w Główczycach. No i dobra, jeszcze raz.
Cicho.
Mamy Krzywicki.
Jest. Marca odbyło się rozstrzygnięcie konkursu na na... konkursu na najładniejszą. Taka być. dwudziestego marca odbyło się rozstrzygnięcie konkursu na... No i...
Dobra,
Cicho, Jacek.
Dobra, cicho, Jacek.
Ja?
Tak, ty!
A teraz powiedz, żeby to było razem.
Co? Dobra, starczy.